Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie wagi w czytaniu na maj dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tasuję teraz inną talię kart, nie są to karty Tarota i wyjmę z nich tylko jedną kartę, która będzie takim, taką gwiazdą przewodnią, drogowskazem całego czytania. Bardzo fajnie to działa, funkcjonuje. A, a w trakcie czytania okazuje się, zresztą sami to Państwo zobaczycie, jak świetnie te karty ze sobą rozmawiają, jak zwał, tak zwał. Dziękuję za wszystkie lajki, subskrypcje. osiem tysięcy subskrybentów, także już całkiem pokaźna rodzina YouTube'owa nam się tu zrobiła. W maju oczywiście spotkania online. Proszę śledzić kanał. Będę ogłaszać w oddzielnym filmie, kiedy i o której takowe spotkanie się odbędzie. Osoby, które życzą sobie indywidualny rozkład, proszę o napisanie maila. Mail, adres mailowy będzie znajdować się w opisie tego filmu. Wagi, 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 wagi. Dużo. Przychodzi mi na myśl słowo dużo. Myśląc o wadze w maju, dużo, ale dlaczego dużo? No i piękna pani tutaj wychodzi, więc o, a tutaj proszę bardzo. Jakie piękne dwa łabądki. Mm, czyli co, dużo miłości? Dużo kandydatek, do, kandydatów do serca? Kobieta. <clears throat> Dzięki której, przez którą duży wpływ będzie mieć jakaś kobieta na wasze życie. Zaraz zobaczymy. Wyzwanie dla wag. Jak ta pani się tutaj zamanifestuje. Decyzja. Czyli duży wpływ na Państwa decyzję w maju, drogie wagi, będzie miała jakaś kobieta. Osoba, no czytanie ogólne, osoba, czyli jakby będziecie swoje zdanie uzależniać od tego, co ta osoba zrobi, powie, zadecyduje, czyli to będzie taka wspólna decyzja, mogłabym powiedzieć. Co pomaga? Rycerz denarów, czyli mamy już osobę, tak? O czym się dowiecie? Karta śmierci. Z przeszłości. Księżyc, ósemka denarów. Uwaga.
Arcykapłanka, dziesiątka denarów, król kielichów, <clears throat> wynik, trójka mieczy. Ulalala, no i tu sporo osób, proszę zobaczyć, a tu na końcu rycerz mieczy, król mieczy, król, cesarzowa. Czyli jakby takie dużo, duże środowisko, dużo ludzi wkoło Was. Moi drodzy, musicie się w maju wykazać dużą rozwagą i intuicją. Dlatego, że, dlatego, że a, ta karta śmierci, ona mówi o, o dużej zmianie. Jeśli mówimy o relacjach, związkach, to w takiej postaci, jak to jest, dłużej trwać nie może. I potrzebna jest tutaj, krótko mówiąc, zmiana, przedmiana, odnowienie, restrukturyzacja, transformacja, przekształcenie. Ja nie mówię tu na przykład już konkretnie o tym, że trzeba zrywać z kimś, ale tak jak to jest, dalej być nie może. Czyli jeśli osoby spotykają się, są oddzielnie, to jakby to oddzielnie przestanie im wystarczać, tak? Będą chciały być razem. Je, w odwrotnej sytuacji, że nie układa się, tak? I czas najwyższy podjąć decyzję o tym, żeby całkowicie, tak, to odseparować się od siebie. Tylko powiem jedną rzecz. Czy zrobicie w prawo, czy w lewo, efektem tego jest trójka mieczy, czyli wewnętrzne rozdarcie, rozżalenie. Cokolwiek, drogie wagi, postanowicie w maju, to przyniesie to, to ktoś będzie miał złamane serce. Czyli postanawiacie się rozstać. No to tu jest sytuacja prosta. I wy cierpicie, i druga osoba. Mimo że się nie układało, ale jednak definitywne rozstanie. Mm, To, to, to nigdy tak bez echa i, i takie proste, nie przechodzi i takie proste nie jest. Być może na waszą decyzję właśnie będzie miała wpływ kobieta, inna osoba, może nie kobieta, osoba. Pojawia się osoba tu, druga, co pomaga, prawda? Czyli w tej decyzji uczestniczy ktoś trzeci. Może, no bo tutaj z kolei ta ósemka, ona by podpowiadała, że no no jest to rozstanie, tak? Jest zmiana miejsca przebywania lub rozstanie, ale w taki sposób, żebyście to zrobili, żeby całkowicie jakoś nie zrywać kontaktu, nie palić za sobą mostów, żeby to się nie odbyło w, w atmosferze kłótni, tylko no, jakiegoś porozumienia, pojednania, prawda? Macie bardzo wspierające otoczenie, stabilne otoczenie. Otoczenie, czyli znajomych, przyjaciół, rodzinę. Na nich możecie zawsze polegać. Cokolwiek by się nie stało, to, to macie gdzie wracać. Macie kogoś, kto wyciągnie do was rękę i powie: chodź, masz tu kąt, masz tu miejsce, masz tu dom, tu jest twoje miejsce, tu jest twoja stabilność. Także dużo będzie potrzebnej intuicji, rozsądku, rozwagi, miłości, żeby ten proces transformacji przebiegł jak najmniej boleśnie. To jest to, co powiedziałam, wydanie takie związkowo, związki, relacje. Ale są też osoby, które chcą uzyskać odpowiedź na pytanie, na przykład w sprawach finansów. I powiedziałabym tak, Mo-, to, co jest związane z waszymi obowiązkami, czyli praca, szkoła, tak? Praca. Tutaj mogą wyjść jakieś, może nie szwindle, tylko mm, no jakieś sprawy, które niejako wymuszą na was, w końcu to się ujawni, tak? Bo, bo nie, nie wiadomo było, nie wiem, kto awansuje, kto dostanie podwyżkę, e, jakieś takie roszady, tak? I kto dostanie jaką umowę. To było niewiadome i teraz sprawa zaczyna się wyjaśniać. W związku z powyższym no trzeba zdecydować. Jeśli pracodawca zaproponował stosowną stawkę za wykonywanie danej pracy, owszem, tutaj decyzja może być na tak, prawda? Bo w dziesiątce z otoczenia, czyli ja biorę właśnie jako to otoczenie, to też otoczenie w pracy, szefów, współpracowników, przełożonych, nie tylko rodzinę. To tutaj pokazuje się, że ta propozycja no, będzie ok. Jest karta śmierci, transformacja, przekształcenie, czyli w tym miejscu, gdzie jesteście i na tej pozycji, gdzie jesteście, dłużej nie będziecie. Sprawa się wyjaśni, ulegnie przemieleniu transformacji, będzie stosowna decyzja wymagana od Was i jest pomocna dłoń człowieka jako energii. No to rycerz denarów to jest najbardziej stabilny z rycerzy, tak? E, ta-, takie wiadomości właśnie finansowe. Rycerz to jest taka średnia pozycja w pracy. To nie jest szeregowy pracownik, nie jest też szef, więc macie tutaj jakby może okazję nie jakiegoś super awansu, ale jakiś taki a, odpowiedni szczebel, powiedziałabym. Należy, również karty zwracają na to uwagę, że należy, um, będziecie musieli albo skontaktować się, albo uzyskać jakąś może pomoc. Jeśli tu jest arcykapłanka, to pokazana, pokazany wasz intelekt i duża wiedza, lub też osób, z którymi będziecie mieć do czynienia. To mogą być szkoły, uczelnie. W jakiś sposób te kontakty Wam się przydadzą, tak? E, tu są też pokazane egzaminy, bo trójka mieczy to nie tylko urażone serce, ale to testy. Czyli będziecie poddawani testom, żeby Przekształcić siebie. Może ktoś zechce zmienić kierunek studiów, może ktoś zechce zmienić dział firmy, w której pracuje, ale musi to być poparte wiedzą, rozsądkiem, intuicyjnie będziecie wie-, wybierać, intui-, będzie test, no, no może niektórzy intuicyjnie, bo tutaj wiedzy zabraknie, tak? <laughs> Ale, um, ale ten egzamin zostanie zdany prawidłowo. Stabilność się tutaj pokazuje, tak? Z otoczenia. Czyli powiedziałabym miesiąc zmian. Zmiany planów, zmiany podejścia, zmiany drogi, zmiany partnera, zmiany układów, zmiany schematów. Nie zawsze, i teraz jakby clue tego całego tutaj czytania jest to, żeby te wszystkie zmiany przeprowadzić jak najbardziej płynnie, jak na, z, żeby nikogo nie obrazić i samemu nie czuć się źle. No. To tyle powiedziałabym w tej materii. A teraz odpowiedzi na pytania. Proszę zadać w myślach pytanie wagi. Zestaw numer jeden, zestaw numer dwa i zestaw numer trzy. Ok, proszę się zastanowić i ja odpowiadam na pytania. A, no tutaj pokazuje się paź buław. To jest, um, jeśli mówimy o relacjach i mieliście nadzieję, że to będzie taka stabilna relacja, to póki co ona jest bardziej taka postrzegana jako romans. Bardzo młoda, bardzo wczesna. Czyli troszeczkę tutaj oczekiwania mogą wasze się mijać. To jest ta karta śmierci, czyli transformacja. Myśleliście, że będzie stabilnie, a się okazuje, że wyszło, że to tylko romans, tak? I lub też nie chcecie, żeby to było romans, chcecie, żeby było stabilnie. Każda z tych dróg dłużej trwać nie może, obojętnie jaka ona by była, bo czytanie ogólne, tak? Dla każdego coś innego.
To należy zmienić. Albo stabilność powiedzieć, nie, to chyba jednak nie to, pozostanę przy, przy takim spotkaniu się raz na tydzień. Albo odwrotnie, spotkanie raz na tydzień mi nie starcza, ja chcę stabilności. Dla osób szukających pracy, takowa się pojawi stabilne zatrudnienie, ale pozycja tutaj taka po prostu na początku, to nie będzie od razu dyrektor firmy, bardziej no tak, o, podaj, przynieś, pozamiataj, krótko mówiąc, ale proszę się tym nie zrażać, ponieważ czwórka mówi, że to, co zainwestujesz teraz w swoją karierę, stabilność, to przyniesie efekt za jakiś czas. Dobra, o tutaj mamy. Królowa Kielichów i zmartwychwstanie. Tu może być odnowienie znajomości, druga szansa, danie sobie drugiej szansy, czyli na pytanie, czy dać drugą szansę tej osobie, no tu odpowiedź brzmi tak. Karta śmierci, no tak dłużej być nie może, pamiętamy, albo w lewo, albo w prawo. Tutaj dla tych osób, które wybrały ten zestaw, prawdopodobnie dacie drugą szansę swojemu jakiemuś byłemu partnerowi. Odnowienie znajomości. Proszę bardzo, a tu znowu sąd ostateczny i karta cesarza, czyli odnowienie znajomości, druga szansa, ale tym razem um, spróbujcie to zrobić na swoich własnych warunkach. Wy bądźcie cesarzem, wy ustalcie zasady, reguły tej gry i jeżeli ktoś się do tego dostosuje, dajcie drugą szansę. Jeżeli nie, no to, no to nie. Bo tak jak było, dłużej być nie może. Okej. Um, czy tutaj, to, bo tu mi się jeszcze nasunęło na przykład w sprawie pracy, a, szef może dać Wam drugą szansę. Coś tam, ktoś zaliczył jakiś a, fuck up, blisko, <laughs> brzydko mówiąc, a, i teraz a, szef powie, dobra, nie zwolnię Cię z pracy, ale daję Ci drugą szansę, to są nowe możliwości, wykaż się teraz. I to myślę, że wszystko. Dziękuję Wam, kochane wagi. Do usłyszenia w czerwcu.